Pewnego dnia w Dobrej, kto chce, niech uwierzy, spotkanie księżniczek odbyło się w wieży. Gdy chciały wyjść jednak, po długich rozmowach, podjęły decyzję, że trzeba się schować. Zamknięte na wieży, z daleka od ludzi, zgodziły się wspólnie, nie można się nudzić. Więc grały księżniczki utwory kościelne, wierząc wytrwale, że pomoc przybędzie. Mijały miesiące, mijały i lata. Księżniczki urosły, miały już brata i małą siostrzyczkę, co w słowach niewielu przystąpi do bardzo pilnego apelu.
Bądź rycerzem, wpłać na wieżę.
I chociaż to może tylko legenda, dziś o remoncie należy pamiętać.
My chcemy Boga, Panno Święta, o usłysz naszych wołań głos. Miłości Bożej dźwigać pęta, to nasza chluba, to nasz los. Błogosław słodka Pani, błogosław wszelki stan. My chcemy Boga, my poddani, On naszym królem, On nasz Pan. My chcemy Boga, my poddani, On naszym królem, On nasz Pan.